Witam Was serdecznie, z tej strony PasywneZarabianie. Jeżeli jesteś po raz pierwszy na moim kanale, to oceniam różne aplikacje oraz różne strony, które oferują nam zarobek. Także <clears throat> jeżeli zainteresowałem Cię chociaż w małym stopniu, zostaw subskrypcję na kanale, a będę Ci naprawdę wdzięczny. A teraz przechodzimy do dzisiejszego odcinka. W dzisiejszym odcinku pokażę Ci kolejną już aplikację, gdzie kopiemy, e, jakąś kryptowalutę. Także bez zbędnego przedłużania przechodzimy do aplikacji. E, aplikacja ogólnie nazywa się Sperax Play i jak widzicie, od razu nam się rzuca w oczy. E, mamy tutaj, e, własny por-, portfel jeszcze kryptowalut, więc jeżeli nie macie jakiegoś portfela kryptowalut, no to, e, jak widzicie, możecie sobie tutaj, em, dodać, e, tak, na przykład, nie wiem, Tether będzie? Jest. Mamy Tether U S D i możemy sobie właśnie dodać taką, e, taki portfel k-, dla kryptowalut, tak? Ym, I generalnie, e, ten odcinek nie będzie też taki zbyt długi, e, bo nie ma tutaj, e, tak szczerze do, e, dużo do opowiadania. E, jak wiadomo, e, tego typu aplikacje bazują na tym, że wchodzimy sobie raz dziennie, klikamy przycisk, no i nic nie musimy robić. E, ta kryptowaluta jest, e, sama zbierana, tak? E, także e, jak widzicie, mamy tutaj właśnie ten, e, portfel dla kryptowalut. Druga opcja to są kontakty. Mm, możemy sobie pododawać, em, jakby, e, można powiedzieć, takie ulubione, em, ulubione po prostu takie portfele, czy coś w tym stylu. E, trzecia opcja to jest właśnie te kopanie, mm, tej kryptowaluty. No i jakieś, e, ustawienia mniej ważne. Także no, dziękuję Wam serdecznie ogólnie za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Oczywiście link będzie w opisie, żeby sobie, e, żeby się zarejestrować. Mm, Musicie podać generalnie, e, moją nazwę. <clears throat> Tam podczas rejestracji Wam wyskoczy. E, także jeszcze raz dzięki Wam. Także dzięki Wam serdecznie za oglądanie i widzimy się w kolejnym odcinku. Także cześć.